Witam Państwa serdecznie. Dzisiejszym gościem jest Anna Ufnal, Polka mieszkająca w Szwajcarii. Witam Cię, Aniu.
Witam Ciebie serdecznie i, i witam naszych ewentualnych rozmówców, słuchaczy i wszystkich oglądających.
Dzisiaj opowiemy, jak, dzisiaj opowiemy, jak wyglądają święta Bożego Narodzenia w Szwajcarii.
Mhm.
Powiedz, Aniu, jak wyglądają święta w Szwajcarii?
E, Święta w Szwajcarii zdecydowanie różnią się od świąt polskich o, i od tych świąt y, tak zwanych wschodnich, czyli y, tam, y, gdzie najczęściej te tradycje od, od dziada, pradziada były kultywowane. Pierwsza podstawowa różnica to jest to, że nie ma przede wszystkim Wigilii. Nie świętuje się trzy dni tak jak u nas, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty, tylko zazwyczaj są dwa dni świąt i to są też takie skrócone. Tam przygotowania do świąt trwają yy, cztery tygodnie. Yy, Tam ten okres yy, oczekiwania na Boże Narodzenie yy, polega na tym, że tam się dekoruje okna na każdy dzień tygodnia tego adwentowego. I ta tradycja jest jeszcze zachowana w małych miejscowościach, wsiach i małych miasteczkach, gdzie mieszkańcy umawiają się, kto którego dnia przygotowuje okno, tak zwane adwentowe, i tam potem się po południu wieczorem zbiera społeczność lokalna i tam śpiewają, tam się radują, tam się częstują. W tym okresie przedświątecznym pieką też z, z dziećmi, całą rodziną ciastka. Zazwyczaj są to ciastka cynamonowe, przede wszystkim ciastka z orzechami, z migdałami mielone. I to babeczki różnego rodzaju pieką ciastka, pierniczki, lukrują, dekorują wspólnie i to potem mają na święta. Świąt wie, nie ma tak jak u nas Wigilii, czyli jest ten dzień postny i my wieczorem zasiadamy do wieczerzy wigilijnej, gdzie mamy dwanaście potraw. Tu nie ma. Zazwyczaj jest to dopiero w Boże Narodzenie wieczorem, gdzie mają kilka rodzajów pieczonego mięsa, zbiera się rodzina i y, wcześniej oczywiście przygotowują, choinkę ubierają, ale dopiero zazwyczaj wieczorem w Boże Narodzenie zasiadają do stołu i zaczynają od potraw mięsnych, a takim głównym, najważniejszym daniem dla nich to jest to fondue, czyli ten topiony ser podgrzany i oni tam maczają właśnie te różne sztuki pieczonego mięsa, chleb, no i też mogą być warzywa do tego i, i tak goszczą się.
Na drugi dzień zazwyczaj albo jeszcze się spotykają i, i normalnie obiad mają. Natomiast muszę powiedzieć, że te tradycje już bardzo, bardzo, ale to bardzo zanikły. Można to nazwać prędzej marketingiem. Ludzie bardziej przeżywają ten taki nastrój świąteczny, bożonarodzeniowy w okres Adwentu, gdzie są kiermasze bożonarodzeniowe, gdzie są przepięknie wystrojone okna, witryny sklepowe. Od pierwszego grudnia zazwyczaj oto zaczyna się dekoracja posesji, balkonów. Oni to świętują. Natomiast jako takich świąt już u nich nie ma, to zanika. Młodzi zazwyczaj, jak ten okres jest świąteczny i noworoczny, gdzieś tam sobie znikają odpocząć. I, a jest to związane też, może tak trzeba jasno powiedzieć, z kryzysem Kościoła. Z chwilą, kiedy, ponieważ Kościół bardziej jest tutaj taki tak zwany otwarty Kościół, gdzie są chrześcijanie, a nie katolicy, bo tam są różnych wyznań chrześcijańskich, reformowalny, ewangelicki, tak zwany Kościół otwarty, też tak się to nazywa. A więc te kościoły chrześcijańskie, one aż tak bardzo w tej chwili nie pielęgnują tej tradycji. Nie wiem, młode pokolenie straciło zaufanie i masowo zaczęto wy-, wypisywać się z kościoła po opublikowaniu skandali w kościele. I tu się zaczął masowy odwrót od kościoła. Natomiast ci, co pozostali, a jeszcze ich troszkę jest, to starają się te święta celebrować, tak jak powiedziałam, dwudziestego piątego wieczorem, kiedy zasiadają i jedzą, mają prezenty przygotowane, oni bardzo zwracają uwagę na dekoracje, muszę powiedzieć. Też mają takie tak zwane, mm, takie zawinięte, jakby w formie takiego cukierka zawiniętego, y, mają takie niespodzianki, tam są różne jakby nie tyle przysłowia, co sentencje. I to się otwiera i potem się czyta sentencje, obdarowują się prezentami. No i to jest takie u nich bardziej skromne. Nie ma czegoś takiego, że oni poszczą, tak jak u nas. My pościmy, tak, w Wigilię zazwyczaj albo w ogóle nie jemy, albo jemy coś z ryby. I u nas jest dwanaście dań i to są dania postne. Tam nie ma czegoś takiego. Tam oni jedzą słodycze, tam oni jedzą właśnie, pieką te ciasta na bazie mielonych migdałów, mielonych orzechów, z rodzynkami. To są ich takie potrawy. Nie ma tak jak u nas.
Natomiast też się różni na przykład Mikołaj, bo oni obdarowują się w Mikołaja, obdarowują się słodycze, orzechy i pomarańcze. To jest taka u nich też tradycja.
To do dzieci Mikołaj przychodzi anioł czy gwiazdor?
E, tutaj oni, to są prezenty bożonarodzeniowe e, i zazwyczaj oni mówią, że od, raczej od Mikołaja, Mikołaj jako Mikołaj przychodzi, a tu to jest taki od, bardziej ci, co wyznają ten, to mówią, że to są prezenty od Jezusa, a jako tako gwiazdki u nich nie ma. U nich nie ma czegoś takiego jak gwiazdka. No,
Czy wierni o dwunastej godzinie idą na pasterkę?
nie ma, bo nie ma u nich Wigilii, u nich nie ma. W kościele katolickim, na polskiej mszy, tak. Jeżeli kościół dostaje, jeżeli jest to kościół, gdzie ma zezwolone, że może otworzyć, bo przeważnie pasterka jest albo wieczorem, późnym wieczorem, a zazwyczaj późnym wieczorem, rzadko kiedy o dwunastej w nocy. Za granicą raczej tego nie ma. I to jest takie trochę smutne. E, idą wieczorem jakby świętować już w polskich kościołach, tam gdzie są dla Polaków msze.
A jak Sylwester wygląda w Szwajcarii?
Zazwyczaj Sylwester, oni tak, albo jest organizowany na zewnątrz przez gminę, przez miasto, fajerwerki i oni się tam sami gromadzą, albo robią tak zwane domówki. Rzadko kiedy słyszałam o tym, żeby były tak jak u nas bale sylwestrowe, czy, czy, czy imprezy organizowane przez... Są gdzieś tam w pubach, w dyskotekach, raczej dyskoteki, ale ja muszę powiedzieć, że tak, że u nich takie integracyjne spotkania generalnie nie są takie jak nasze. U nas jest obfito zastawiony stół, jest też alkohol, jest orkiestra albo D J. U nich czegoś takiego, takiego aż takiego nie ma. Nie. Nie, oni raczej, u nich więcej jest krzyku, u nich jest więcej dekoracji, natomiast żeby było tak obficie zaopatrzony stół i różne dania i, i że siedzą, biesiadują, raczej tego nie ma. Już bardziej w Niemczech. Tutaj tak nie ma. Raczej jeżeli się gromadzą, to w małych takich ten i każdy przynosi coś tam od siebie troszkę. Oni nie są tacy, Żebym powiedziała, gościnni, ani tacy wylewni, tak jak u nas, że zastaw się, a postaw się. To jest ta właśnie tradycja wschodnia.
Zesraj się, a nie daj.
Tak, tam jest bardziej na pokaz, tam jest taka otoczka. Ja byłam na takim jednym ślubie i powiem, że no, śmiać mi się chciało, bo to trudno nazwać w ogóle ślubem i trudno nazwać w ogóle jakimś takim przyjęciem, bo to wszystko u nich kosztuje drogo. U nich jest większa otoczka i więcej szumu wokół tego niż tego wszystkiego. No, u nas jak się biesiaduje, to się biesiaduje, jak jest ślub, to jest ślub i jak są zaproszeni goście, bo u nich jest osobno, zaprasza się na ślub i osobno na, zaprasza się na tak zwaną y, y, uroczystość y, y, ślubną. I tam jest też niedużo tam do zjedzenia i to krótko trwa i już wszyscy się rozchodzą. Nie dba się o ten taki klimat, nastrój, tak jak my biesiadujemy, bawimy się. To jest taka, to jest, to jest takie święto, tak? Wesele, święto i każde święta zupełnie inaczej przebiegają niż u nas. I muszę powiedzieć, że na wschodzie jeszcze te tradycje bardziej są zachowywane niż tu już na zachodzie w Polsce. Tutaj i młodzi, i zachodnie tereny przejęły jednak te zwyczaje może, albo jakby pomijają te zwyczaje, które, które panują jeszcze na wschodzie, szczególnie na tym takim prawdziwym wschodzie. Muszę powiedzieć, że tak,
Aniu, a jak wygląda, bo chciałyśmy o twoim dzieciństwie porozmawiać. Jak wyglądały twoje święta, jak byłaś dzieckiem? Bo ty pochodzisz ze wschodu, tak?
no przede wszystkim tak, ja pochodzę ze wschodnich stron, ze ściany wschodniej i muszę powiedzieć, że do dzisiaj jest to kultywowane. Przede wszystkim zbieraliśmy się całą rodzinę, rodziną u dziadków. W Wigilię dziadek szedł do lasu, do swojego lasu oczywiście, bo dziadek miał swój las. Tam szedł po choinkę, przynosił świeżą, ściętą choinkę. Myśmy wcześniej przygotowywały ozdoby na choinki, na choinkę, czyli robiłyśmy łańcuszki, robiłyśmy z wydmuszek. Babcia pilnie pamiętała o tym, żeby przygotować wydmuszki z jajek i to dekorowałyśmy. Robiłyśmy pawie pióra, tak zwane pawie oczka, z bibuły kolorowej robiło się takie ozdoby, pawie oczka, robiło się ze słomy i bibuły, różne ozdoby. Były też ptaszki na takich klipsach, gdzie były cieniutkie świeczki i to było też ozdoba, jak podpalało się trochę.
Bardzo dużo było dekoracji własnoręcznie robionych z, z orzechów. Orzechy się albo malowało, albo potem jak już były paz-, pazłotka, to się owijało w pazłotko, po czekoladzie zazwyczaj to było. I, i przyczepiało się na choinkę. No różne formy robiło się. Robiliśmy też tak zwane, zapomniałam jak to się nazywa, pająki ze słomy. To też babcia przygotowywała kilka sło-, snopków słomy, żeby można było te pająki właśnie z tą bibułą i z tym połączyć i to taką dekorację się robiło przy suficie. I wtedy tego dnia dziadek przynosił, myśmy obierali choinkę, ubierało się choinkę, przede wszystkim siano musiało być, musiał być żłóbek i Jezus i tak zwanego chochoła się przynosiło, czyli snopek słomy, który miał chronić przed, tak i dawać powodzenia, jednocześnie chronić przed, przed złymi duchami, niepowodzeniami. Obrus biały był, musiał być obowiązkowo i pod obrusem zawsze siano. To była tradycja. I opłatek też był na sianie, na talerzyku z sianem. I wtedy dzieliliśmy się opłatkiem. I opłatek był też również różowy dla zwierząt. I w Wigilię, kiedy myśmy się już podzielili, dziadek właśnie o północy szedł do zwierząt i również dzielił się ze swoją, ze swoją, ze swoimi zwierzętami opłatkiem.
A rozmawiał z nimi o dwunastej w nocy?
Tak, tak, rozmawiał, szedł i zawsze dawał ten opłatek. To była i, i, to, i to zazwyczaj na wsi jest tak to jeszcze zachowane. Wcześniej przygotowywało się też tak samo ciasta, przygotowywało się ciastka różne, różne formy.
A jakie to były ciasta?
To były ciastka też amoniaczki, to były pierniczki, to były e, przede wszystkim piernik, sernik, makowiec. Podstawą to była kutia, czyli pszenica z, z, z rodzynkami, z orzechami, z makiem i z miodem.
Tak.
To takie no, migdały, to podstawa, bo to ma dawać nam obfitość. Była kutia, był świeżo tarty chrzan. Dziadek wcześniej wykopywał chrzan w ogródku i myśmy go tarły na, na, na progu, bo to bardzo ym, było takie drażniące w oczy i, i, i w nos. I, i się robiło swoją ćwikłę, swój chrzan. Piekło się mięso w piecu, piekłyśmy, u babci zawsze się piekło szynkę w piecu, w cieście takim jak na, jak na makaron się robiło. I to ciasto było najsmaczniejsze potem, bo tam cały ten sok w tej skorupie, ona jak, jak, jak się zapiekła, to była przepyszna. To po prostu tego chyba nigdzie w innych regionach nie ma. Taka właśnie szynka pieczona w cieście w piecu chlebowym.
Były też łamańce tak zwane do kuti, też się robiło na blasze. No, przede wszystkim dwanaście potraw obowiązkowo. Barszcz, uszka, pierogi z kapustą i z grzybami. I też w pierogu pieniążka się wkładało i kto yy, dostał tego pieroga, gdzieś tam wyłowił, to miał potem szczęście, obfitość, tak? Karp przede wszystkim, no i ryby, śledzie. Śledzie to były kiedyś, kiedyś prawdziwe śledzie z beczki takie, solone, potem to się moczyło i tam była ikra i był mlecz i to się robiło w occie z, z olejem, z olejem same. No ryba smażona, też ryba po grecku tak zwana. I co było ważne też, z tego karpia każdy dostawał łuskę na szczęście.
Moja mama zawsze łuskę od karpia w portfel wsadza.
Tak, i to trzeba było w portfel i każdy dostawał, i żeby to zapewniało bogactwo, żeby nigdy nie zabrakło pieniędzy do następnej Wigilii. I ta tradycja jest do dzisiaj przechowywana, nawet jak są te karpie bezłuskowe, bo one tam tych kilka łusek mają, to się starannie te łuski zbiera, żeby potem właśnie w Wigilię każdy otrzymał jako bogactwo na przyszły rok. No i przede wszystkim prezenty pod choinkę, tak? No i czekało się na tą pierwszą gwiazdkę. Zasiadaliśmy zawsze, trzeba było wyjść na dwór, sprawdzić, czy już jest ta gwiazdka na niebie i dopiero zasiadaliśmy do Wigilii, do wieczerzy wigilijnej. No i było tak, jak byliśmy młodsi, to przychodził, no któryś z kuzynów się przebierał za Mikołaja, zazwyczaj to były te takie yy, futra.
A nie był to gwiazdor?
No to był gwiazdor, to był, yy, tak, to był wysłannik gwiazdki, gwiazdor, miał tą brodę taką sztuczną, yy, futro dziadka kożuch zawsze był przewrócony na drugą stronę, ten baranie, yy, sierść ta barania była, skóra była. No i, i, no i w worku przynosił, to był jutowy worek i zawsze trzeba było albo wierszyk, albo piosenkę. I spytał się, czy by, czy byliśmy grzeczni, czy nie. Jeżeli ktoś był niegrzeczny, to jeszcze dostawał do tego rózgę. Rózga była tym symbolem takiego zaakcentowania, że w tym roku byłeś no jednak nie do końca grzeczny, ale na przyszły rok masz się poprawić. Ta rózga jest jakby takim przypomnieniem i taką samodyscypliną. To było ważne dla nas. I śpiewaliśmy przede wszystkim, yy, śpiewaliśmy kolendy wszyscy razem wspólnie. Jak już byliśmy starsi, mogliśmy zagrać to na cymbałkach czy na fujarce. To też z takim akcentem troszeczkę instrumentalnym się to robiło.
Zbieraliśmy się wszyscy u babci zawsze. To była naprawdę ogromna biesiada, bo jak babcia miała czworo dzieci, tych czworo dzieci miało swoje dzieci, czyli wnuki, to było nas no, ponad dwadzieścia osób na takim, przy takim wielkim, dwa stoły się składało. Dziadek przynosił deskę, na desce taką ławę się robiło do siedzenia i tak biesiadowaliśmy. Łamaliśmy się opłatkiem wszyscy. Oczywiście gospodarz domu, najpierw modlitwa była. Zaczynało się to modlitwą i zaczyna się u mnie to zawsze od modlitwy, od przeczytania Ewangelii, jak Pan Jezus przychodził, jak się narodził, tak? I dopiero łamiemy się opłatkiem i dopiero zasiadaliśmy do Wigilii i próbowaliśmy, musieliśmy spróbować wszystkich dwanaście potraw, jeżeli chcieliśmy mieć obfitość w przyszłym roku. I co jeszcze było ważne? Nie wolno było zasnąć do północy, do pasterki, żeby potem były obfite plony. I najczęściej, jak była dobra pogoda i był mróz, to szło się na pasterkę, szliśmy całą gromadą. Na północ, o północy to się szło nawet pięć kilometrów do kościoła. Z latarkami, jak czasami jak było fajnie, jak księżyc świecił, to, to, to się szło, jak był śnieg, to on jednak odbijał. I szliśmy na pasterkę i tam y, świętowaliśmy i nad ranem wracaliśmy do domu. A po dwunastej, jak wracaliśmy już z pasterki, to już wtedy można dopiero było jeść pieczyste. I w święta Bożego Narodzenia ważny był pieczony indyk. Nadziewany, pieczony indyk i ta szynka właśnie pieczona taka z tego ciasta w piecu chlebowym. I ten indyk babcia też piekła w piecu chlebowym. To było przepyszne. Najpierw się piekło ciasta, a potem jeszcze potem się piekło mięso, bo żeby potem to nie przesiąkło. I tak świętowaliśmy. Były to bardzo magiczne święta. Zawsze czekaliśmy na te święta. Z przyjemnością przyszykowali, szykowaliśmy te święta, ponieważ nas było dużo, to i tych potraw trzeba było dużo. Tych pierogów się nalepić, tych uszek się nalepić. Ja ze swoimi dziećmi do dzisiaj wspólnie staramy się pierogi lepić i uszka, to nam sprawia przyjemność. Razem w tym czasie możemy pobyć ze sobą jednocześnie, pośmiać się, pożartować i zawsze każdy y, zwraca uwagę na to, jak mu te pierogi i te uszka wychodzą. Także nawet mój syn potrafi lepić pierogi i lepić uszka. E, no i sprawia nam to przyjemność.
A pan Andrzej też lepi pierogi i uszka?
<laughs> Kiedyś jako, jako dziecko no na pewno pomagał mamie. Dzisiaj to jest zadanie raczej kobiet.
Nie zajmuję się, jeśli chodzi o przygotowywanie wieczerzy, potraw, raczej jest od spraw takich technicznych, gdzieś tam przygotować światełka, dekoracje, pomóc, to tak. A tak to myśmy to wszystko wspólnie w domu, u dziadków to się robiło i to było niesamowicie. Czasami nie było światła, muszę powiedzieć, jak, jak jeszcze były linie, że gdzieś tam śnieżyca była ogromna. Pamiętam jeszcze, dziadek po nas wyjeżdżał, ponieważ nie było przystanku autobusowego, bo nie było szosy nawet do dziadków, tylko była polna droga. To dziadek po nas saniami, sańmi przyjeżdżał i jechaliśmy po takich zaspach. Pięknie były sanie przystrojone i przede wszystkim babcia jeszcze dawała pierzyny, skóry, żebyśmy mogli ciepło siedzieć, ciepło się okryć i tak jechaliśmy. Nieraz było tak, że no, gdzieś tam w zaspę głęboko te konie wjechały, dziadek gdzieś tam nie przyuważył, no i nieraz była wywrotka. I te takie właśnie sytuacje były bardzo, bardzo długo pamiętane. Ja do dzisiaj je pamiętam. I najpiękniejsze to właśnie były te, te sanie, e, kiedy trzeba było jechać parę kilometrów przez dolinę, przez las. Przepięknie. No, sceneria niezapomniana, nie ma wrażeń. Dzisiaj nie mamy już śniegu. I nie mamy tych sań takich, tak? Gdzieś tam jeszcze one może są. A potem już jak tego, to już, to już się, to już jak było, już potem jak zrobili szosę do babci, to już było, to już było super, bo można było dojechać. I zawsze u babci świętowaliśmy i potem na drugi dzień szliśmy do ciotki, czyli ciocia, córka mojej babci, a z kolei siostra mojej mamy. Tam żeśmy szli, świętowali i tam też były takie drobne prezenty. I tak się świętowało, że jednego dnia u rodziców, tak, a drugiego dnia szło się po rodzinie, czyli oni przychodzili do nas na Wigilię, a potem myśmy do nich przychodzili na Boże Narodzenie, na Jana, na Szczepana. No i oczywiście do kościoła się też chodziło. To były takie piękne święta i one u mnie na wschodzie jeszcze się to pielęgnuje. To siano musi być pod obrusem, na sianku musi być ten opłatek, czyli symbol Jezusa narodzonego, tak? Choinka też musi być udekorowana, no i przede wszystkim też siano pod choinką, no i ten snopek. Skromny, nieskromny, ale zawsze musi być.
Dziękuję Ci, Aniu, że chciałaś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Dziękuję Ci uprzejmie, wesołych świąt również i wszystkim.
I wesołych świąt życzę.
Radujmy się, świętujmy i przede wszystkim kultywujmy nasze tradycje, dlatego że te wszystkie zachodnie, marketingowe tradycje mają na celu odebranie nam tego, co jest najważniejsze. Bo o tradycji świadczy o tym, czy jesteśmy narodem, czy tylko jakby plemieniem, które przyszło tutaj jakiś czas pobyć na terenie ziemi. Natomiast O narodzie świadczy to, czy kultywujemy kulturę, tradycję i język. Ważne są tradycje, bo one nas podtrzymują na duchu. Jakby nie było, czy to będzie wojna, czy...
I jednoczą.
I bardzo jednoczą. To jest to, jest to, gdzie trzyma rodzinę w kupie, czyli te więzy rodzinne nie są rozerwane, a możnym tego świata jak najbardziej zależy na tym, żeby rozerwać więzy rodzinne, żeby zniszczyć tradycje, żeby spowodować, żeby wszystko stało się świeckie, a w tej złej odmianie satanistyczne. Pod płaszczykiem różnych tradycji też próbuje się przemycać kultywowanie satana, więc nie dajmy się. Nasze naprawdę polskie tradycje, a szczególnie świąteczne, święta Bożego Narodzenia, święta wielkanocne, są najpiękniejsze na świecie, bo my mamy najpiękniejszą tradycję, a szczególnie na wschodzie. I dziękuję rodakom ze wschodu, dziękuję ścianie wschodniej, że mimo tego, że się próbuje wyludniać, że się próbuje zaorać tą ścianę wschodnią, to jednak ta polskość w nas jest i ona nigdy nie zaginie. I mimo że są młodzi ludzie, to te tradycje są kultywowane. I dziękuję za to rodakom. I sobie również.